Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak odpalić grę Fortnite bez zakupu Xbox Live Gold. Także co, przechodzimy do odcinka, a ja przypomnę, abyś zostawił subskrypcję i łapkę w górę, aby być na bieżąco z filmami. Także zaczynamy. Aby to zrobić, odpalamy Fortnite'a.
Czekamy. Mamy już łączenie Fortnite'a, także nadal czekamy. Także odpalamy Fortnite'a w toku. Nadal mamy łączenie. Póki co wszystko się włącza. Aż w końcu nadeszło logowanie. Ale ja już mam tutaj łączenie, także pewnie mnie samo zalogowało. Także nadal czekamy.
W końcu. I mamy logowanie. I teraz tak, klikamy sobie przycisk A, czekamy. I tak, teraz mamy tutaj na szarym tle, wybieramy sobie nasze konto, klikamy, dobra, logowanie, także tutaj też musimy czekać. Czekamy sobie cierpliwie, aż Fortnite się załaduje. No i drodzy Państwo, Fortnite się odpalił, klikamy graj, mamy znowu to nasze piękne łączenie. I żeby nie było, Fortnite się tutaj zalogował, wszystko działa, możemy sobie grać, patrzcie, biorę funkcję graj, działa. Nie ma żadnego problemu. Możemy również anulować. Wszystko tutaj działa. Dobra, ja to anuluję. Wszystko jak widzicie tutaj działa, to nie fake. Ruszam tutaj kontrolerem. Wszystko nam działa. I teraz jak to zrobiłem? Także jeśli doszedłeś do tego momentu odcinka, zapewne chcesz się dowiedzieć, jak odpaliłem Fortnite'a bez Xbox Live Gold. Mamy dzisiaj dwudziesty trzeci kwiecień. A co to oznacza? Xbox wprowadził funkcję. Microsoft wprowadził funkcję, w której nie trzeba już kupować Xbox Live Gold, ponieważ gry takie jak Fortnite albo Rocket League możemy w nie sobie grać w nieskończoność i nic nie musimy opłacać, ponieważ to jest nowa opcja Xboxa. Czyli po prostu najzwyczajniej w świecie mamy to za darmo. I to na tyle w dzisiejszym poradniku. Chciałem Was po prostu poinformować, jak to wszystko wygląda od dzisiejszego dnia. Także zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję tam na dole, aby być na bieżąco z filmami. No i co? Siema!